Dzisiaj o pięciu włoskich meczach w Lidze Mistrzów, o występach Polaków w tychże, niestety również o arbitrach, a także o ponownej operacji kolana Arkadiusza Milika oraz o aresztowaniach wśród ultrasów Interu i Milanu oraz wciąż trwającym śledztwie w tej sprawie. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi, czwartek, trzeciego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzień dobry. Kawerka gotowa? No to zaczynamy przegląd włoskiej prasy sportowej, a po dniu meczowym, czy po dniach meczowych w zasadzie w Lidze Mistrzów, czas na dzień prasowy. Dzisiaj przyjrzymy się pięciu włoskim występom, meczom w Lidze Mistrzów z perspektywy włoskiej prasy sportowej. Serdecznie zapraszam do subskrybowania tego kanału, do zostawienia łapy w górę. Dziękuję też za każdy komentarz pod tym filmem. Dyskutujmy, bo wczoraj się działo, a dzisiaj porozmawiamy nie tylko o Włochach, nie tylko o Polakach, ale też o sędziach. A na koniec o burzy w Mediolanie, a w zasadzie o mediolańskiej burzy we Włoszech. Amici Sportivi, rozpoczniemy od Interu, bo Inter rozprawił się w iście artystycznym stylu z Crveną Zvezdą, w związku z tym zacznijmy od tego spotkania. Po profesorsku, tak to trzeba powiedzieć, Nerazzurri rozprawili się na San Siro, a w zasadzie na Giuseppe Meazza zespołem Crvenej Zvezdy, potwierdzając swoją dobrą dyspozycję oraz dobre wybory Simone Inzaghiego. Otwórzmy Gazetę dello Sport, żeby zobaczyć, w jaki sposób prasa patrzyła na Nerazzurrich po tym spotkaniu, a pisała: Inter tutto facile, wszystko łatwe, a w zasadzie powiedzielibyśmy bułka z masłem. Cztery bramki wpakowane rywalom, decyzje personalne Inzaghiego się opłaciły. Taremi dominuje, otwiera Hakan Çalhanoğlu z rzutu wolnego, a poza tym strzelają również Marko Arnautowicz oraz Lautaro Martinez. Ważne zwycięstwo, a w następnej rundzie starcie z Young Boys. W związku z tym Gazzetta dello Sport pisała: kolejna szansa na punkty oraz na awans do dalszej, do kolejnej rundy. Gazeta zauważyła przy tym ciekawą rzecz, ale i ważną jednocześnie. To był pierwszy raz od czternastu lat, wyobraźcie sobie, kiedy w Lidze Mistrzów Inter zdobył bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego. Ostatnim takim razem był mecz z C S K A Moskwa w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku. Wówczas to z wolnego trafił niezawodny Wesley Sneijder, a od tamtej pory Nerazzurri próbowali piętnaście razy i wreszcie wpadło po strzale właśnie Hakana Çalhanoğlu, który doczekał się dzięki temu osobnego artykułu w Corriere dello Sport o magii Çalhanoğlu, która rozświetliła wieczór na San Siro, pisał redaktor Adriano Ancona.
Jakościowy reżyser o bajecznej technice, tak określił Turka, przeanalizował jego manewry na boisku, nastawiał tych kropek, jak widzicie, tworzących swego rodzaju heatmapę, ale też zacytował X G. Słuchajcie, współczynnik X G Hakana w tym meczu to zero przecinek zero cztery. To pokazuje, jak rzadko z tej konkretnej pozycji padały bramki, a mimo to Hakan takową zdobył. Oprócz tego Corriere dello Sport zacytowało pogłoski z Premier League, jakoby Manchester United interesował się między innymi Simone Inzaghim w kontekście zatrudnienia w roli trenera Czerwonych Diabłów. Ale jak Corriere określa, to na razie tylko rumor, plotki, pogłoski, więc nie przywiązujmy się, miejmy nadzieję, do tego zbyt przesadnie. Noty za ten mecz: Inter siedem i pół, Stella Rossa, to po włosku Crvena Zvezda, tylko na pięć. Najlepszym graczem Gazeta wybrała Mehdiego Taremiego. Najniższa nota powędrowała do Piotra Zielińskiego, który wystąpił w podstawie, ale to voto più basso, od razu zaznaczmy, to nie il peggiore. Taremi został nazwany silnikiem diesla, który zapalił w najtrudniejszym, ale wciąż właściwym momencie, że walczył nie tylko w ofensywie, ale i ataku. No a co do Polaka, mecz zaczął nie najlepiej, bo od straconej piłki później zagrał już dużo lepiej, nieźle, ale zdaniem Gazety dello Sport trochę anonimowo, stąd szóstka, nie jedyna w zespole, ale tytuł Il voto più basso wędruje właśnie do Polaka. Inter więc zadowolony, Inter wywozi, wynosi komplet punktów z Stadio Giuseppe Meazza. Mniej zadowolony, ale z różnych względów, przede wszystkim z wyniku, jest za to Milan. Pomówmy więc o Rossonerich. Milan mierzył się na wyjeździe z Bayerem Leverkusen. W związku z tym pojedynek z założenia niełatwy, choć wiemy, że Atalanta potrafiła w zeszłym sezonie pokonać gładko. No, z perspektywy wyniku tak, Leverkusen trzy do zera. Tutaj zero do jednego, ale też tanti rimpianti, wiele e, żalu, wiele rozgoryczenia, ale też pretensji do arbitra. Milan, e, a może w zasadzie warto nawiązać do komentarzy niektórych z Was na ostatnim live Fuori Gioco, bo niektórzy spośród tifozich Milanu pisali, że Bayer nas wyjaśni, Bayer nas rozbije. Tak źle nie było, mam wrażenie, bo Milan rzeczywiście może pluć sobie w brodę o niewykorzystane sytuacje i mieć pretensje do arbitra, czy uzasadnione, czy słuszne. Jestem ciekawy waszego zdania, pokażę wam optykę włoskiej prasy sportowej. Najpierw ogólnie, jak komentowano to spotkanie? Milan K O ma che peccato, jaka szkoda. Rzeczywiście porażka, ale można jej żałować. Czemu szkoda? No bo trochę wykreował, niczego nie wykorzystał. W pierwszej połowie świetnymi kluczowymi interwencjami popisał się Mike Maignan, jak chwalił go turyński Tutto Sport, ale niestety nieprecyzyjny był tym razem Alvaro Morata. W drugiej połowie Rossoneri nie wykorzystali wielu szans, które stworzyli, a na koniec nie dostali rzutu karnego, który sędzia Scharer powinien był dla Rossonerich odgwizdać. Tak, ocena Włochów jest spójna i jednoznaczna. W sytuacji z Loftusem Cheekiem pod koniec był rzut karny, bo rywal trafił bardziej w stopę niż w piłkę. To fakt. Anglik miał stopę na linii pola karnego, to również fakt.
nawet jeśli była to tylko pięta, no ale arbiter uznał ostatecznie, że intensywność kontaktu, tak to czytają Włosi, była zbyt mała, by dyktować jedenastkę. W związku z tym V A R również nie interweniował, ale włoskie redakcje uznały to za błąd sędziego, dały arbitrowi ocenę pięć za ten mecz, wytyk- wytykają mu ten błąd. Uznały, że Milan został w tej sytuacji ewidentnie skrzywdzony, no i wściekły na sędziego był w związku z tym po meczu Paulo Fonseca. Cytowany przez gazetę, powiedział, że żaden mecz do tej pory nie podobał mu się w wykonaniu Milanu tak bardzo jak ten, że szkoda właśnie zmarnowanych sytuacji, że wszyscy są tym rozczarowani, że jeżeli były problemy, to bardziej na prawej, a nie na lewej flance, bo był tam pytany o Rafę Leao, powiedział, że z Rafą Leao akurat w tym meczu nie było problemu, tylko bardziej z prawą flanką właśnie, ale że sędzia również dołożył swoją cegiełkę, bo Loftus Cheek był jego zdaniem faulowany, Portugalczyk nie rozumie, gdzie był wówczas V A R i dlaczego nie interweniował. Ja jestem ciekawy waszego zdania na ten temat. Dostawałem wiadomości z pytaniami na temat mojej opinii. Ja również uważam, że tam należał się Włochom rzut karny. Zresztą to nie jedyna sytuacja, pomówimy za chwilę o O meczu Juventusu, w którym również arbiter dał swego rodzaju w cudzysłowie popis. No ale wcześniej noty dla Milanu. Milan oceniony na szóstkę jako zespół, najlepszy z siódemką Fofana, grający bardzo dobry mecz w drugiej linii, chwalony przez gazetę Corriere, słuchajcie, z kolei uważa, że graczem meczu Milanu był Mike Maignan. Ze względu na serię interwencji on od Corriere dostał ósemkę, Mike dostał od gazety siódemkę, więc również jedną z najwyższych, a w zasadzie drugą najwyższą notę. Najsłabszym Emerson Royal z piątką i komentarzem, że męczył się niemiłosiernie, że zaangażowanie w tym wypadku nie wystarczyło. L'impegno non basta, czytamy przy jego nazwisku. No i tak to się skończyło. Fonseca na pięć i pół. I co? I Milan faktycznie może żałować, chociaż mam wrażenie, że ten mecz również daje dobre perspektywy na następne pojedynki, ale chętnie dowiem się od Was, drodzy Rossoneri, drodzy Milaniści zwłaszcza, jak Wy widzicie dalszą e, przygodę Milanu w Lidze Mistrzów. Teraz trochę o mniejszych, ale również ważnych, to znaczy o Atalancie i Bolonii. Przyjrzyjmy się tym dwom bardzo różnym z perspektywy rezultatu, ale niekoniecznie chyba występu spotkaniom. Atalanta wygrywa, Atalanta daje show. Atalanta czy Atalantissima, bo tak to określa Gazzetta dello Sport. Te dwa mecze bierzemy w jeden nawias, krótko o nich wspomnimy, ponieważ warto. No warto zwłaszcza z perspektywy ekipy z Bergamo, ale i Bolonia, mam wrażenie, nie ma się czego wstydzić. Po kolei jednak, drodzy amici sportivi, to artykuł z Gazety dello Sport na temat Atalanty i wygranej wyjazdowej z Szachtarem trzy do zera. Atalantissima, show di Coppa, no właśnie, show pucharowy, show bogini z Bergamo. La Dea znowu błyszczy, no właśnie, jeśli Gasperini miał odzyskać swoją boginię, bo tak pisano przed tym spotkaniem, no to mam wrażenie, że dostał nawet więcej. Znowu, La Dea znowu błyszczy, Szachtar posłany na deski po bramkach Djimsitiego, Lookmana i Bellanowy.
No i mamy pierwszą wygraną Atalanty w Europie. Sam Gasperini powiedział po meczu, że bardzo podobało mu się nastawienie, walka zespołu, że uważa, że awans wciąż jest w zasięgu ręki, czy nóg w zasadzie, mam wrażenie, bergamaskich. Więc szybki rzut oka na noty, siedem i pół dla Atalanty jako zespołu, podobnie dla trenera i najlepszego w tym meczu zdaniem gazety Ademoli Lookmana, a najniższa nota znowu il voto più basso dla Carnesecchiego. Marco Carnesecchi, voto più basso, nie miał zbyt wiele pracy co jakiś czas, ale bez przesady. Następnie rząd siódemek, w zasadzie widzicie, no piękna sprawa. siedem i pół nawet dla Kossounou i Samardzicia, a tylko Charles de Ketelaere, Retegui i Zaniolo z szóstkami na koncie, sześć i pół dla Paszalicza. Ogólnie bardzo dobre oceny, łącznie z trenerem Gian Piero Gasperinim. Bolonia z kolei przegrała w świątyni Liverpoolu. W taki sposób Włosi określali przez minione dni Alf Anfield zero do dwóch. Ale zagrała bardzo dobry mecz. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale Gazeta na przykład i redaktor Olivero pisze, że walczyła jak równy z równym z ekipą Liverpoolu. Wiemy, że niegdyś Atalanta potrafiła pokonać Liverpool. Bolonia ugięła się dopiero, jak czytamy, pod ciężarem piłkarskich magii Salaha. Choć wynik otworzył McAllister, ale Salah rozstrzygnął, czy ustalił wynik spotkania dwukrotnie w obramowanie bramki z perspektywy Bolonii patrząc, trafił z kolei Dan Ndoye. A ustawienie cztery jeden cztery jeden, którym zagrał Italiano, okazało się ostatecznie logiczne i efektywne i może mieć sens, tak twierdzi redaktor Gazety dello Sport. Ciekawe, czy będzie miało przełożenie w lidze. Czy faktycznie Freuler ustawiony pomiędzy liniami defensywy i takiej ofensywnej pomocy, no i jeden napastnik, to faktycznie dobre rozwiązanie. Artykuł zdobi fotografia Kacpra Urbańskiego, który wystąpił w pierwszym składzie, o którego nocie za chwilę. Wcześniej o Vincenzo Italiano. Trener Rossoblu powiedział po meczu, że zagraliśmy bardzo dobrze, możemy śmiało spojrzeć sobie w oczy, odejść z podniesionymi głowami, no i to będzie nasz punkt wyjścia. Ripartiamo da qui per crescere ancora. Zaczynamy od tego momentu, będziemy jeszcze lepsi, chcemy być jeszcze lepsi, chcemy robić postępy. Ostatnimi czasy nie wiodło się nam najlepiej, ale pokazaliśmy charakter, odwagę, no i oby tak dalej. To już trzecia porażka w czterech wyjazdowych meczach Bolonii z drużynami angielskimi, tak zauważa Gazzetta dello Sport. Rossoblu przegra-, przegrali też niegdyś z Fulham i Leeds, a spoglądając na noty sześć i pół dla zespołu Bolonii, dla Italiano, dla najlepszego Freulera, tego łącznika właśnie. Najpierw szybko stracił piłkę, piłkę, ale później pozbierał się i dobrze zarządzał grą. Najsłabszy z kolei Orsolini. No cóż, napastnik nie ma dobrego czasu. Pisze się już nawet o jego indywidualnym kryzysie, z tego co zauważam we włoskiej prasie. Miał swoje sytuacje, ale je zmarnował w tym spotkaniu. Łukasz Skorupski na szóstkę, nieobwiniany o stracone bramki. Kacper Urbański niestety niżej, tylko pięć i pół.
Nie przypilnował, nie przypilnował McAllistera w sytuacji bramkowej, stąd nota obniżona z szóstki o pół oceny, dobrze dopiero później. Nieco lepiej, może nie świetnie, ale całkiem przyzwoicie, stąd pięć i pół. Więc Atalanta, Atalanta do przodu, Bolonia w, ple, w plecy, Atalanta się cieszy, Bolonia może wyciągnąć konstruktywne wnioski, ale mam wrażenie, że gdyby poskładać wydarzenia z tych dwóch meczów, to niczym by to było w porównaniu z tym, co działo się wówczas, czy wczoraj w Lipsku w starciu R B Lipsk kontra Juventus. Czas na creme de la creme z wczorajszych spotkań. Pomówmy o Bianconerich. A ci cóż, wygrali przeciwko wszystkiemu, ze wszystkim, wbrew wszystkiemu. Dzisiaj chwaleni we włoskiej prasie, ale mam wrażenie, że w tym meczu faktycznie wydarzyło się wszystko. Chyba tylko kibic nie wbiegł, nie wbiegł na murawę, a była ku temu szansa, drodzy, ponieważ na trybunach był Hubert Czemierowski, nasz redakcyjny kolega, więc wypatrywaliśmy go wczoraj w telewizji. Tak czy inaczej, trzy do dwóch, ale jakiż to scenariusz. Mam wrażenie, że abstrahując od tego, że to był Juventus i R B Lipsk i te okoliczności, to jeden z lepszych ostatnio meczów w Lidze Mistrzów, jeśli nie najlepszy. Nie potrzeba było totalnego gradu bramek, choć pięć trafień to też wynik nie byle jaki. No ale szybko dwóch straconych graczy przez Thiago Mottę, bo kontuzja, zobaczymy jak groźna, Gleisona Bremera, następnie do bazy zjechał Nico Gonzalez, później te perypetie z czerwoną kartką, wymuszone zmiany, nieodgwizdany rzut karny dla Juventusu, o tym również powiemy. Stąd nawiązuję na miniaturze do dzisiejszej włoskiej prasy do arbitrów, ponieważ Milan skrzywdzony, ale za chwilę zobaczycie, że Juventus również. Jak to opisywała włoska prasa? Zerknijmy najpierw Gazzetta dello Sport, wydanie dzisiejsze, no i peany na cześć starej damy, Signora che meraviglia. Co za cudowna stara dama. Dwa gole Vlahovicia, decydujący Conceicao, trochę takie, powiedzcie, przyznacie, déjà vu z Genui, bo to też takie strzeleckie show tych dwóch zawodników. Juventus w dziesiątkę demontuje Lipsk. La Juve in dieci rimonta il Lipsia. Tak czytamy w dzisiejszej gazecie. Fatalny dla Juventusu przebieg, o którym już wspomniałem. Do tego czerwona kartka dla Di Gregorio w drugiej połowie za dotknięcie piłki ręką poza polem karnym. Wymuszone zmiany. Ręka Douglasa Luiza, czy Douglasa Luiza, jeśli wolicie. Rzut karny, ale jaki charakter i jaka walka, to przede wszystkim. No i fatalny sędzia. Tylko czwórka od Gazety dello Sport dla Francuza Letexiera. Włosi wytykają mu serię błędów, bo tak, w trzydziestej szóstej minucie powinien był odgwizdać ewidentny rzut karny dla Juventusu po faulu. Tak, faulu Lukeby na Vlahowiczu. Vlahovic był pierwszy przy piłce, Lukeba trafił w jego nogę. Nie ma rzutu karnego, V A R nawet no, sprawdził, ale uznał, że tam przewinienia ekipy niemieckiej nie było. Koopmeiners, pięćdziesiąta piąta minuta. On tam nie faulował. Rywal sam przewrócił się na murawę, to widać na powtórkach. Gdyby nie gwizdek, to Holender wyszedłby sam na sam z bramkarzem. Następna sytuacja Di Gregorio. Tutaj owszem, słuszna czerwień, tam delikatnie szurnął tę piłkę, ale dotknął, kontakt był, musiał interweniować V A R, więc Gazeta wytyka sędziemu głównemu te, to, że nie zauważył. Choć mam wrażenie, że akurat w tej, w tej sytuacji miał prawo to pominąć, czy w zasadzie tego nie zauważyć, się mogło to umknąć. Ręka Luiza. Tutaj kontrowersje. Zastanawiam się, jakie wy macie zdanie na ten temat, ponieważ z jednej strony piłkarz instynktownie osłaniał twarz, to wytyka też Gazzetta dello Sport, ale faktycznie można by było uznać, że miał ramię zbyt odchylone od ciała, więc zdaniem Gazety karny w porządku. Ja mam takie wątpliwości, ponieważ przed sezonem uczulano nas na takie sytuacje, że jeżeli piłkarz instynktownie chroni twarz przed uderzeniem piłką, no to, no to karnego się nie gwiżdże. Mam jednak wrażenie, że sędzia mógł uznać, że miał tam gdzieś ułamek sekundy więcej na to, żeby zareagować inaczej, być może uchylić się, ale niekoniecznie zasłaniać się ręką czy nawet obiema rękami, a Gazeta mówi, że po prostu za bardzo wychylił ramię i powiększył obrys ciała. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. W każdym razie arbiter poprowadził zawody fatalnie, zdaniem Gazety, zdaniem Corriere, zdaniem Tutto Sport. Gazeta daje mu czwórkę, Corriere daje mu piątkę, Tutto Sport daje mu cztery i pół. Opinie są spójne. Gazeta zauważa jednak, bo skupmy się na tematach bardziej piłkarskich, że po czerwonej kartce dla Di Gregorio Thiago Motta nie przestał atakować. Zdjął co prawda Yildiza, żeby wprowadzić Perina, ale jednocześnie zdjął obrońcę, zdjął Savonę i wprowadził Douglasa Luiza. McKenniego przesunął bliżej defensywy, bo wiemy, że McKennie umie również w bycie terzino destro. W tym momencie Juventus grał formacją przypominającą cztery dwa trzy, nieco asymetrycznym, ale wciąż trójzębem. No i koniec końców nie przestał atakować, co dziennikarze zauważyli, dzisiaj podkreślają, chwalą, no ale odniósł się do tego również Thiago Motta już w pomeczowym wywiadzie, bo on powiedział wprost: widziałem walkę, widziałem charakter, widziałem, że chłopaki nawet w osłabieniu mogą pokonać Lipsk, no to dlaczego miałem się bronić? Trzeba było próbować, trzeba było atakować. To się opłaciło. Więc Gazeta pisze dzisiaj Thiago Motta style. Kibice niektórzy kąśliwie komentowali wczoraj, komentują dzisiaj, że Max Allegri pewnie zacząłby się murować przy stanie dwa do jednego dla Lipska. Thiago Motta tymczasem atakował. Dzisiaj badania Bremera, dzisiaj badania Gonzaleza. Dowiemy się więcej na temat ich przerwy grze, w grze, jej długości. Motta powiedział po meczu, że szkoda, że ich tracimy, że ma nadzieję, że wrócą prędko, no ale mam wrażenie, że zwłaszcza Bremer może pauzować nieco dłużej. Noty: Lipsk na piątkę, Juventus na ósemkę, doceniony rzeczywiście istotnie przez dzisiejszą prasę. Najlepszym graczem Duszan Vlahovic. Nie od razu, umówmy się, Serb wszedł w ten mecz, nie od razu ten mecz mu wychodził, ale później rozkręcił się i faktycznie był kluczowy. Najgorszym Di Gregorio z piątką, za czerwoną kartkę oczywiście, bardzo dobrze zastąpiony zresztą przez Mattie Perina Świetny występ Kalulu, bardzo monumentalny wręcz zdaniem Włochów, Fagiolego również, oni obaj dostali notę siedem i pół, a Thiago Motta również na ósemkę z komentarzem, że nie ugiął się pod ciężarem pecha od samego początku, że znalazł antidotum na każdy problem i nawet w osłabieniu atakował wciąż trzema piłkarzami. No trzeba powiedzieć, wyszedł ten mecz, Bianconerim dali radę, no i uczynili zadość mottu, motto, swojemu motto fino alla fine. Jeśli o ataku mowa wczoraj, to warto wiedzieć, ponownej operacji kolana musiał zostać poddany Arkadiusz Milik, bo po konsultacjach lekarzy konieczna była kolejna artroskopia, kolejna interwencja. W związku z tym Polak wróci, miał wrócić po przerwie na mecze kadry, ale wróci nie wcześniej niż w grudniu lub nawet styczniu. To sprawia, że Cristiano Giuntoli zaczął zagęszczać ruchy w kontekście styczniowego mercato, w trakcie którego niemal na pewno sprowadzi zmiennika Duszana Vlahovicia, bo Juventus go po prostu potrzebuje. Dzisiaj Tutto Sport pisze o Choupo-Motingu, ale to nie jest jedyne nazwisko na liście. Są jeszcze, uwaga, Luka Jovic i Ferran Torres, który znajduje mniej miejsca ostatnimi czasy w Barcelonie. Co wy na to? Jestem ciekawy, dajcie znać, bo to może być też ciekawy scenariusz, ale póki co chwalimy Juventus, chwalimy w ogóle wszystkie włoskie zespoły, bo nawet Milan, który mówimy che peccato, trzeba pochwalić i tam być może ten rzut karny, gdyby dostali, dałby im chociażby punkt w trudnym starciu z Leverkusen. Chwalimy Bolonię, mimo że przegrała, i oczywiście bijemy brawo Interowi, bijemy brawo Atalancie oraz Juventusowi za to, co zrobił wczoraj. No ale jest jeszcze jeden temat, który trzeba poruszyć, bo pewnie gdybym go nie zaczepił, pytaliście już o niego w trakcie live, gdybym go nie zaczepił, to mogłaby być draka. Aresztowania i śledztwo dotyczące ultrasów Interu i Milanu. Nieprzypadkowo na moim biurku dzisiaj leży książka Ultra, którą niezmiennie Wam polecam i do której nawiążę na koniec naszego dzisiejszego spotkania z włoską prasą. Jedna sprawa. Ten temat jest na tyle szeroki, że pewnie wypadałoby się zgłębić w niego w osobnym materiale. Dzisiaj pokażę Wam optykę włoskiej prasy i niektóre fakty, ale uczulam. Musimy poczekać na rozwój wypadków, na śledztwo, na rozstrzygnięcie śledztwa, które cały czas trwa, więc apeluję, nie wyciągajmy zbyt pochopnych wniosków, ponieważ rozsądek podpowiada, że lepiej poczekać, a czy rozsądek widać we włoskiej prasie sportowej i o co w ogóle chodzi, jeśli nie jesteście na bieżąco, o to już w tym momencie zapraszam na tenże rozdział w naszym dzisiejszym przeglądzie. San Siro e, miejscem nielegalnych rzeczy czy nielegalnych operacji ultrasów Interu i Milanu? Tak to przedstawia włoska prasa sportowa, ale po kolei, żeby nie zabrzmieć zbyt przesadnie, chociaż mam wrażenie, że o przesadę tutaj niestety trudno. San Siro terra di illegalità, tak, taki artykuł, taki, taki tytuł w gazecie dello Sport pojawił się w tym tygodniu. Temat spadł niczym grom z jasnego nieba. dziewiętnaście aresztowań wśród ultrasów Milanu i Interu.
I jeszcze raz, nie będziemy się teraz przesadnie wgłębiać w ten temat, ale trzeba go przedstawić. Opisywane, zresztą ta sprawa jest przez portale włoskich, polskich kibiców obu włoskich zespołów. Włosi piszą o nielegalnych działaniach grup ultrasów, między innymi o wymuszeniach, o rozbojach w tle, naciskach na kluby na kilku płaszczyznach, no bo chodzi o sprzedaż biletów, okołostadionowe lokale, sprzedaże w tych lokalach, jedzenie, picie, piwo, te sprawy, parkingi, wszystko, na czym można by, czy na czym dałoby się zarobić w okolicach dniach meczowych. Gazzetta dello Sport, cytując prokuratora, pisze o San Siro właśnie jako przestępczej ziemi, że obiekt stał się już jakiś czas temu prawdziwym biznesem, czarnym takim rajem dla ultrasów. Czytamy między innymi o spotkaniach przedstawicieli tych grup kibiców z Barellą, Calhanoglu, też Materazzim, kontaktach z Simone Inzaghim. Przechwycono zresztą część rozmów telefonicznych. Śledztwo trwa w tym momencie pełną parą. I choć Giuseppe Marotta, cytowany akurat w, w tym wycinku po prawej stronie przez Conticello i Ramazzottiego, mówi wprost: jesteśmy spokojni, współpracujemy z prokuraturą w absolutnym stopniu i to my jesteśmy stroną poszkodowaną w całej tej sytuacji. No to prasa snuje już teorię na temat konsekwencji dla klubów. Ale zanim do tego, Corriere pisało Inter e Milan dai giudici, czyli Inter i Milan przed sędziami. Tu o przesłuchaniach stron członków obu klubów, że prokuratura chce, wy-, chce wyjaśnić, na czym polegały relacje i kontakty z grupami ultras. Słowa Marotty tutaj również cytowane, zresztą szeroko cytowane i komentowane w prasie, w mediach, w telewizji włoskiej. Być może zauważyliście, że sprawy nie chciał komentować na konferencji przedmeczowej sam Simone Inzaghi. Dzisiaj Gazeta pisze o nawet dwóch kobietach, Debora e Roberta, Deborze Turiello oraz Robercie Grassi. Pierwsza to interistka, druga to milanistka, które zajmowały się, czy miały zajmować się, ujmijmy to w ten sposób, finansami w tych biznesach. Redaktor Filippo Conticello opisuje ich domniemaną rolę, że to one zajmowały się przychodami, zyskami płynącymi zwłaszcza z dużo drożej sprzedawanych biletów, które klub miał ultrasom udostępniać, na co ci naciskali bezpośrednio, na których zarabiali. Dochodziło do tego, że, czy miało dochodzić do tego, że wejściówki warte osiemdziesiąt euro były sprzedawane nawet za dziewięćset euro na te najbardziej pożądane mecze. No i przesłuchani w całej sprawie mają zostać między innymi Javier Zanetti i Simone Inzaghi. Oprócz tego Milan Skriniar, Davide Calabria. Pytania dotyczą głównie kontaktów z ultrasami, ich charakteru, okoliczności konkretnych zdarzeń, podsłuchanych rozmów, ich zapisów. I choć Tutto Sport wspomina o tym, że w tle może być grany temat słynnego artykułu czwartego kodeksu sportowego dotyczący tak zwanego, tak zwanej lojalności sportowej, co mogłoby się skończyć niedobrze dla obu klubów, i choć nadmienia, że tematem już zainteresował się słynny prokurator Giuseppe Kine, znamy to nazwisko, To sam zauważa ten sam dziennik, że historia Juventusu z dwa tysiące szesnastego roku, jej rozwój nauczyła media, żeby nie wyciągać zbyt pochopnie wniosków, bo można napisać bzdury, niesłusznie kogoś osądzić. Należy więc poczekać na rozwój śledztwa, sytuacji. Wówczas też przecież prędko wydawano wyroki, łączono Juventus z Ndranghetą, pisano różne historie, po czym owszem, skończyło się na grzywnach, skończyło się na zamknięciu trybuny południowej, ale klub sportowych konsekwencji nie poniósł. No i tak może być tym razem. Istnieje co prawda wysokie ryzyko, jak pisze dzisiaj Gazzetta dello Sport i redaktor Canfora, że oba kluby zostaną ukarane grzywnami. Niente penalizzazione, ma il rischio multa è alto, jak widzicie na tym wycinku. Być może trybuny, te łuki zostaną zamknięte. To Gazeta przytacza również dzisiaj przykład Juventusu z dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku. Snuje przypuszczenia, że teraz może skończyć się podobnym scenariuszem, ale musimy poczekać na finalizację śledztwa. Temat jest poważny, temat istnieje, zresztą to przyznają oba kluby. Wszystkie przesłuchania są realne, musimy jednak poczekać na ich finalizację. Włochy zapewne będą żyły tym jeszcze przez jakiś czas, w związku z tym będziemy i my również przyglądać się tej sytuacji, rozwojowi tych wydarzeń. No ale jeszcze raz, nie sposób, amici, nie polecić wam jeszcze raz książki Ultra, Podziemny świat kibiców, podziemny świat włoskiego futbolu. Pytanie, czy to kibice, zagorzali kibice, czy też zwykli przestępcy, jak stara się odpowiedzieć na to pytanie Tobias Jones, autor książki wydanej przez wydawnictwo S Q N, który wnikł, przeniknął do struktur, do serca włoskiego ruchu ultras, żeby nieco bardziej przybliżyć nam to środowisko, co w kontekście wydarzeń wokół Interu i Milanu może wydać się jeszcze bardziej interesujące, znaczące, być może pozwoli zrozumieć więcej. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za obecność na przeglądzie prasy do samego końca. W piątek rusza Serie A ponownie. Następna siódma kolejka, Napoli-Como. Ten mecz będę komentował dla Was razem z Mateuszem Święcickim, więc serdecznie zapraszam do Eleven Sports, a póki co życzę dobrego weekendu, dobrych emocji i jeszcze raz zapraszam do subskrybowania tego kanału. Dzięki za każdy kciuk w górę. No i do zobaczenia następnym razem, drodzy amici sportivi. Ci vediamo presto. Ciao.